I dlatego za zgodą pani Zofii pozostaniesz do wyjaśnienia sprawy pod jej opieką. Oczywiście możesz się nie zgodzić i mieszkać w domu dziecka, póki nie odnajdziemy twoich rodziców, albo sam sobie nie przypomnisz, kim jesteś, ale tak będzie chyba lepiej. Policjant wskazał starszą panią, która z dobrodusznym uśmiechem spoglądała na zdezorientowanego Pawła. A więc mam tu zostać? Z tą napuszoną Anią, która traktuje mnie jak dziecko albo jak psa przygarniętego ze schroniska? Z ciotką Zofią, słodką starszą panią, która najchętniej zagłaskałaby każde maleństwo na śmierć? Jezu! A z drugiej strony dom dziecka to nie jest to, o czym marzę. Rozejrzał się po twarzach zebranych. Pani psycholog, która przez kilka dni w szpitalu prowadziła z nim długie rozmowy, policjant cierpliwie spisujący wszystkie opowieści jego, a pewnie i Anki, ciotka Zofia z bujnymi, czarnymi włosami, wreszcie Anka, w jego wieku, ale jakaś taka zbyt dorosła i poważna. Chociaż, czy na pewno? Paweł spojrzał w stronę rozsuwanych drzwi, gdzie pojawiła się wielka, biała, spasiona gęś. Miała na szyi kokardę i chwiejnie maszerowała na swych czerwonych łapach z pokoju do łazienki. Bóg raczy wiedzieć, jak Anka nauczyła to wielkie ptaszysko, żeby załatwiało swoje potrzeby w piasku wysypanym w łazience tuż obok muszli. Ale stało się i pupilek Anki noszący szekspirowskie imię Julia pędził teraz do swojej kuwety. No więc jak? Ponaglił policjant, nie mogąc się doczekać na odpowiedź chłopaka. Jasne, że tu mi będzie lepiej, zgodził się szybko, przypominając sobie, co słyszał o domu dziecka. Nie powiedział jednak nic więcej. Nasłuchiwał. Wreszcie, kiedy zlokalizował niepokojący dźwięk, szybko spojrzał w lewo. Za oknem zobaczył twarz. Przez wielkie stare szyby para dużych męskich oczu spoglądała do stylowego salonu pełnego wazonów, luster, obrazów i mebli. Ale mężczyzna nie rozglądał się po wnętrzu. Uczepiony kutej kraty wlepiał wzrok w jedną twarz. W Pawła. Kiedy zorientował się, że chłopak go dostrzegł, w mgnieniu oka rozprostował palce, puszczając metalowe pręty i zniknął w ogrodzie. Paweł zerwał się z wielkiego fotela niemal w tym samym momencie. Nie zwracając uwagi na zdziwione spojrzenie policjanta, doskoczył do okna, potem wykonał zwrot i złapał klamkę balkonu. Jednym szarpnięciem otworzył drzwi i wyskoczył na wielki taras ciągnący się wzdłuż północnej ściany.
Podglądacz pędził ile sił w stronę płotu. Przez chwilę zawisł na nim, wykonał kilka nieskoordynowanych ruchów, po czym przedostał się na drugą stronę i nie spoglądając za siebie, pobiegł w kierunku nasypu kolejowego. Paweł ucieszył się, że dziwny człowiek się nie obejrzał. Gdyby to uczynił, pewnie dostrzegłby prostokątne pudełeczko, które wysunęło się z jego kieszeni, a teraz spoczywało spokojnie w śniegu blisko nagiego krzaka róż. Na balkonie pojawiła się Anna, a zaraz za nią policjant. Co się stało? Paweł wskazał palcem ślady. Ktoś podglądał przez okno. Dziewczyna wzruszyła ramionami. Przez okno? Wdrapał się na pierwsze piętro, żeby nas oglądać? Koloryzujesz. Ciotka Zofia teraz dopiero doturlała się do drzwi balkonowych. Zarzuciła na szyję kolorowy szal, a na głowie zawiązała wielką chustę. Czy możecie mnie poinformować, skąd to zamieszanie? Czy komuś zrobiło się nagle duszno? Nie, ciociu. Anna wzięła na siebie obowiązek wytłumaczenia, dlaczego wszyscy tak nagle odeszli od stołu. Policjant wychylił się przez barierkę. Ślady potwierdzały wersję Pawła. Wszedł po kratach, westchnął policjant. Uciekł, kiedy go zobaczyłeś. Uciekł. I nie wiesz, kto to był? Nie znam gościa, odpowiedział Paweł, zawiązując buty i sięgając po kurtkę. Nie znał, to fakt, co wcale nie oznaczało, że twarz zza okna była mu całkiem obca. Twój pokój jest za szafą. Za czym? Nie zrozumiał. Za szafą? No, z drugiej strony, za tajnym przejściem. Jest też oczywiście normalne. Zaraz ci wytłumaczę. A to moje królestwo. Anna otwartą dłonią wskazała kwadratowy pokój o boku dobrych 6 metrów. A pod ścianami stały fotele, sekretarzyk, dwie dębowe szafy i łóżko. Wszystko to pamiętało czasy, kiedy babcia Pawła uczyła się raczkować. O ile miał jakąś babcię, bo na razie nie pamiętał nikogo takiego, ale chyba musiał mieć. Między szafami a sekretarzykiem z setką szuflad wisiał obraz pokazujący scenę polowania, a pół metra dalej dwie gabloty. Motyle? Zaciekawił się Paweł. Anka skrzywiła się, jakby połknęła cytrynę.
Po pierwsze, nie chodź mi po dywanie w zaśnieżonych butach. Nie mogę pojąć, z jakiej to przyczyny pobiegłeś za tym podglądaczem aż do samego płotu. Sądziłeś, że może zaczaił się tam za wierzbą i czeka na ciebie? Sięgnął do kieszeni i wyjął wąski portfelik. Uniósł go i machnął Annie przed nosem. Ten typek zgubił to przy płocie. Otworzył zatrzask. Miał nadzieję, że znajdzie jakieś dokumenty, wizytówkę, adres, bo oczywiście wizyta tajemniczego podglądacza mogła być zupełnie niezwiązana z jego przygodą w podziemiach. Z tym, że niekoniecznie. W środku niestety odnalazł tylko dwa banknoty 10-złotowe, trochę drobnych, kartę telefoniczną i oryginalnie opakowane dwie tabletki przeciwbólowe. Jak na skarb, to cienko, mruknął do siebie. Anna nachyliła się nad skarbem. Zamierzasz sobie to przywłaszczyć? No coś ty, odrzekł grzecznie. Dam w gazecie ogłoszenie. Podglądacz, który zgubił portfel, proszony jest o zgłoszenie się po zgubę. Na pewno przyjdzie. Anna pokręciła głową. No ale nie można tak zabierać czyjejś własności. Bo co? Bo to złe i grzech. Paweł podrapał się za uchem i zmarszczył czoło. Grzech? <laughs> Ja tam nie pcham się do nieba. Nie pchasz? Tak. Mam lęk wysokości. Ale przysięgam, że jak facet przyjdzie i zapyta, czy nie znaleźliśmy jego portfela, to mu oddam. No ale nie przyjdzie. Jesteś pewien? A ty byś przyszła? Ja nigdy nie podglądam, powiedziała powoli. A po drugie? Zapytał nagle, żeby zmienić temat. Proszę? Przed 3 minutami powiedziałaś, po pierwsze nie chodź mi po dywanie w zaśnieżonych butach. Zapamiętujesz całe zdania? Zdziwiła się Anna. Tylko sławnych ludzi. A po drugie? A po drugie, wskazała gabloty w ścianie, pytałeś o motyle. Chyba nie posądzasz mnie o kultywowanie takich barbarzyńskich obyczajów. Miałabym uśmiercać motyle dla przyjemności? Nie posądzam cię o kultywowany tam, no wiesz o co. Ale w takim razie co tam masz? Zerknął ciekawie za szybki. Nie musiał czekać na odpowiedź. Dwie gabloty kryły setki kolorowych kart telefonicznych, polskich, niemieckich, francuskich, japońskich, z paskiem magnetycznym, miniprocesorem, z kodem. Ich wielka różnorodność zaskoczyła Pawła. Wzrok przykuwały doskonałe, jednokolorowe rysunki lub bijące barwami fotografie. Tylko dwie cechy łączyły je w serię: wielkość, no i przeznaczenie.
Skąd je masz? Sama nazbierałaś? Tata mi przysyła. Pisze zwykle raz w roku przed świętami i przysyła mi karty. Rysy dziewczyny stężały. Szybko omiotła spojrzeniem czubki swoich pantofli i tak już została. Wyraźnie nie chciała ciągnąć wątku. Paweł pobiegł za jej wzrokiem, choć doskonale wiedział, że niczego tam nie zobaczy. Pantofle jak pantofle. Podłogę zalegał potężny dywan, niegdyś zapewne puszysty, dziś lekko wytarty, ale wciąż z klasą. Jego ciemne wzory wsuwały się pod stare mahoniowe biurko, na którym stał nowoczesny komputer z 18-calowym monitorem. Zgrzyt w tym staroświeckim pomieszczeniu. Paweł powiódł spojrzeniem dalej w kąt pokoju. W starych gablotach stały setki książek, od poczerniałych, oprawionych w skórę tomów do nowych, kolorowych. Sięgnął po kilka z nich, przeczytał nazwiska, nic mu nie mówiły, zajrzał do środka. Same wiersze, powiedział bardziej do siebie. Masz coś historycznego? Lubisz historyczne? Wzruszył ramionami. No, pewnie tak, tak mi przyszło do głowy. Anna podeszła do szafki. Tu jest półka z poezją. Achmatowa, Hilar, Ratoń, Leśmian. Co się tak krzywisz? Co ty mi tu wymieniasz jakichś swoich rymowników? Nie lubię wierszy. I nie czytałeś nigdy Poświatowskiej? A Baudelaira? Spojrzał na nią jak na misia koala. Każdy ma swojego świra, stwierdził. A ty czytałaś na przykład Petka? Taką serię Porachunki z przygodą? Nie. Chociaż chyba miałam gdzieś książeczkę z tym nazwiskiem. To poezja? <laughs> Roześmiał się w głos. Daj spokój. Każdy czyta, co lubi.